Cześć, witajcie w nowym vlogu, tym razem z Gdańska, w końcu z Arkiem. Idziemy właśnie na śniadanie, znowu do Mimozy, tam gdzie byliśmy ostatnio w Gdańsku na śniadaniu.
Na ostatnim śniadaniu w Gdańsku w sumie.
Tak?
No, a nie?
Tak, może tak. Czyli tam byliśmy na ostatnim śniadaniu w Gdańsku. Idziemy teraz y, dzisiaj, pewnie znowu na to śniadanie po turecku, ale zobaczymy. Później mamy w planie jarmark. Y, niestety ja jeszcze jestem bez tej zimowej kurtki, o której ostatnio mówiłam, ale jakoś daję radę. I mamy śnieg, bo w ostatnim moim vlogu było dwadzieścia stopni, <laughs> bo nagrywałam ostatni dzień listopada, a dzisiaj już nagrywamy drugiego grudnia. drugiego grudnia! Trzeba zadzwonić do Gosi, złożyć życzenia.
Drugiego.
No, więc idziemy sobie na śniadanie i odezwę się już później. Jesteśmy już po śniadaniu, znowu było pysznie i znowu nie daliśmy rady wszystkiego zjeść, więc to śniadanie nawet by się nadało do trzech osób, tak mi się wydaje. Idziemy do pokoju, bo widzę, że skończyło mi się miejsce na karcie, czego się nie spodziewałam. Znaczy mam już tylko dziesięć minut nagrywek. Więc pójdziemy po kartę i będziemy już jechać na jarmark. Idealna pogoda na, <laughs> na jarmark, pada śnieg. Szkoda, że nie jestem odpowiednio ubrana, ale damy radę.
Masakra!
Super!
Leje normalnie.
Wow. Testujemy pierwszą rzecz na jarmarku, czyli ciepłe, nie, pączki mini, tak? To są mini pączki z ciepłą czekoladą.
Mini donut.
Te pączki są przepyszne. My wzięliśmy małą porcję za dwadzieścia dwa złote z ciepłą czekoladą. I pierwszy raz je testujemy na tym jarmarku, a z tego co słyszałam, to one chyba są tak co roku i są przepyszne. I z ciepłą czekoladą to był super wybór.
Time should you leave from Gdańsk? So you can take the usual.
Arek mówi, że najbardziej się opłacało chyba tą większą porcję wziąć, gdzie było nawet piętnaście, ale my też nie wiedzieliśmy, co to jest i wiecie, sześć za dwadzieścia dwa uważam, że super deal. I teraz idziemy dalej, może po jakiegoś grzańca. Widziałam też, że jest dużo opcji właśnie jakichś smakowych i bezalkoholowych, więc zaraz zobaczymy. I jeszcze są wirujące beczki, taka kolejka. Może tam nam się też uda pójść, zobaczymy, jaka jest kolejka i w ogóle jak to wygląda z bliska.
Test pierwszego wspólnego wina w tym roku na jarmarku. Ojej.
Ale serio bardzo dobre, nie?
No.
Takie smakuje jak grzanie. Ja nie lubię ogólnie wina, więc yy, dlatego się tak wykrzywiłem, ale powinno smakuje tak jak powinno. Tylko mnie.
No i znaleźliśmy na stoisku takim z pierogami za piętnaście złotych, więc chyba taniej nie będzie. Wyszliśmy właśnie z forum, już trochę się ściemniło, a ja mam płaszcz. Udało mi się kupić płaszcz za sto sześćdziesiąt złotych w Sinsayu, więc teraz mam już w czym chodzić i możemy chodzić sobie po jarmarku dalej. Teraz chyba wybierzemy się do jakiejś kawiarni.
Tak, żeby usiąść w cieple.
Dobrze. Mi już ciepło, mogę chodzić.
Okej. <laughs>
<laughs> Nareszcie mam taki fajny płaszcz. Jestem wielką fanką jarmarków, ale w sobotę po południu to jest po prostu męczarnia, a nie jarmark. Naprawdę tragedia, milion ludzi, nie da w ogóle się przejść. Więc, a jak w weekend to trzeba iść za dnia, a może na tygodniu wieczorem bym polecała. Bo tak to się tylko człowiek może zdenerwować i wszędzie są kolejki i bez sensu. Więc dobrze, że przyjechaliśmy za dnia, a teraz już jedziemy do domu, bo musimy skończyć oglądać Szklaną Pułapkę i
A potem drugą część.
nie wiem, zobaczymy.
<laughs>
No więc na razie jedziemy do domku. Ja już jestem w piżamce po kąpieli i otworzymy nasze kalendarze z czekoladkami. Dzisiaj dwójka.
Duży.
Mm. Cukiereczek. Wczorajszy. O nie, nie wiem jak to wyjmę. O. I takie czekoladki w tym. Jeszcze mam Mikołaja. <laughs> Z Biedronki.